Święty Anskar. Październik. Październik Matki Boskiej Różańcowej. Nie było cię jeszcze na świecie, święty Anskarze, kiedy 7 października 304 roku w Padwie odeszła do nieba święta Justyna. Ale urodziłeś się 8 września 801 roku we Francji. Byłeś benedyktynem. 10 listopada 831 roku zostałeś biskupem Hamburga. Święty jesteś. Ufundowałeś klasztor. Ufundowałeś klasztor przy kościele mariackim, który ufundował do nawrócenia pogańskich Sasów Karol Wielki, urodzony 2 kwietnia 742 roku podczas synodu w Frankfurcie nad Menem. Święty Anskarze, masz u Matki Boskiej zasługi. Wstawiaj się za nami, prosimy. A potem 100 lat po twojej śmierci przybył do Hamburga święty papież Benedykt V, urodzony w 915 roku 2 marca przy Zamku Anioła. Miesiąc był papieżem. 1040. rocznica jego pontyfikatu jest obecnie. Wysłany został do Hamburga 23 czerwca 964 roku przez Ottona I, pradziadka polskiej królowej pierwszej Rychezy. Wy wszystko u góry widzicie. Hamburg, Cesarstwo Trójkorony, założone przez Adolfa III, który był synem Adolfa II, założyciela Lübeck. Był prapradziadkiem polskiej królowej Małgorzaty Brandenburskiej. Urodził się Adolf III w 1164 roku, a zmarł 3 stycznia w 1203 roku. Jest tutaj niewidoczny dla nas kościół świętego Mikołaja, który ufundował 26 czerwca w 1194 roku. 100 lat potem była jego koronacja jego praprawnuczki Małgorzaty Brandenburskiej, urodzonej w Berlinie 25 sierpnia 1270 roku, w dniu, kiedy w Tunisie zmarł święty Ludwik, król królów. Berlin założył jej dziadek. Jej babcia żyła jeszcze 20 lat, zmarła we Wrocławiu w klasztorze Klarysek, gdzie nocowałam 8 marca 2018 roku w drodze do Oświęcimia, gdzie byliśmy 10 marca w 2018 roku śladami mojej cioci Stefanii, zlikwidowanej w rocznicę urodzin mojej mamy, jej siostry, 29 września w 1942 roku. Transport był 17 sierpnia z domu Herzlów Miłosierdzia. 24 Polki. Wszystko zaplanowane przez władców świata. Dlatego dzisiaj dziękuję za wszystkie łaski i za rodzinę, i za wszystko, i za dzisiejszy dzień. I prosimy wszystkich świętych i Ciebie, Boże Ojcze, który objawiłeś się bogini Ravasco w 818 rocznicę objawienia się Matki Boskiej w Tulcach, które należały do Królowej Polski. 13 października będą jej urodziny w Poznaniu. 1680 rok. 3 lata wcześniej we Lwowie urodził się jej mąż, król Polski Stanisław Leszczyński. I wnuczka była świętą karmelitanką, do której modlitwę włoży nasz święty Rafał Kalinowski, który nawrócił się przez niezwykłego. Właściwie zawdzięczamy mu nawrócenie i odnowę Karmelu we Francji, w Anglii i w Polsce.
Augustyn Maria od Najświętszego Sakramentu, Herman Cohen z Hamburga, urodzony 10 listopada 1820 roku w rocznicę praw miejskich Wadowic 1430, w rocznicę powstania biskupstwa w Hamburgu 10 listopada 831, a potem 10 listopada w 1943 ścięto trzech kapłanów i pastora, żeby krew ich spłynęła razem. Mówił o tym Franciszek. Miał 50 lat, jak przybył do Hamburga 12 października 1986 roku w drodze do Rzymu. Bo 12 październik to jest właśnie dzień ich planów, które wydali w Konstantynopolu. Jest dzień, kiedy polski książę Krzysztof Kolumb odkrył Amerykę. Polski książę odkrył Amerykę. Patriarchą Polonii w Ameryce był Leopold Moczygemba. 200 lat jego urodzin będzie miał obchodzić teraz 18 października. Polskim papieżem był jego kuzyn Pius X. Amerykę oświetlił polski Nobel Erazm Jerzy Manowski, urodzony w 9. rocznicę urodzin Piusa X, 2 czerwca 1844 roku ufundował kościół świętego Stanisława w Nowym Jorku. Oświetlił Amerykę, był bogatszy niż Rockefeller. Zmarł 7 lutego w 1909 roku w Prokocimiu, gdzie również jest ufundowany przez niego kościół. Zostawił Nagrodę Nobla Polskiego. 365 kg w złocie dla Polaka religii katolickiej. No i dostaje ją Zoll, przestępca. Zoll, wnuk Zola, Fryderyka, który sprowadził do Polski adwokata Hansa Franka, gdy miał 36 lat. W 1936 roku, 12 lutego do Warszawy, w rocznicę koronacji polskiego króla, nie polskiego króla, tylko wnuka polskiego króla Jana III Sobieskiego, cesarza 50. Karola VII. Wszystko Pan Bóg widzi i wszyscy święci. Dziękuję Ci, biskupie Neuhäuslerze, że mnie prowadzisz, że Twój ślub zrealizowałeś, odnowę kościoła świętego Piotra i Pawła przy Dachau, zanim Była profanacja Eucharystii właśnie w Karmelu Krew Chrystusa w Dachau, który ufundowałeś. Jezu, ufam Tobie.